Hejka wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj nagrywam dla Was razem z Leonkiem open box paczki z Kiwi Zoo. Zamówiłam dla moich zwierzaków paczkę. Większość rzeczy jest dla Leonka, ale znajdują się tam też pojedyncze rzeczy dla świnek. Paczuszka, jak widzicie, naprawdę jest bardzo duża. I do tego paczka jest naprawdę bardzo ciężka, bo są tam po prostu ciężkie rzeczy. Dlatego pomyślałam, że otworzę to razem z Wami i pokażę Wam, co zamówiłam. Więc zaczynam otwierać. Ok, na początku otworzymy paczuszkę. Mam tu nożyk. Ok. Dobra. No i już mam paczuszkę otwartą. I pierwsza rzecz, która tutaj jest, to jest mega dużo folii. Pewne, żeby nic nam się nie pogniotło, więc bardzo fajnie. Naprawdę bardzo dużo jej jest. No i co? Pokażę Wam może paczuszkę od wewnątrz. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo rzeczy. I są naprawdę bardzo ładne. Więc co? Myślę, że mogę Wam zacząć pokazywać. Nie wiem, czy tutaj jest jakaś faktura, czy paragon. No ale będę Wam po prostu pokazywać po kolei. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest to suszona marchew z Nestor, właśnie dla świnek. Taka mała paczuszka. Ona kosztowała około 2 coś i to jest po prostu zwykła suszona marcheweczka, bo moje świnki lubią, a już nam się skończyła. I tutaj jest właśnie dla gryzoni i królików skład to marchewka. I nie wiem, ile ona tutaj ma gramów, 40. No, bardzo malutko, ale to też jest taki przysmak dla moich świnek, więc tak. Może kolejna rzecz dla świnek. I kolejną rzeczą, którą zamówiłam, jest to babka lancetowata. Też nam się skończyła, ona jest Stevo. Bardzo ma ładne kawałki, dzięki tej folii prawie w ogóle się nie pogniotła, bo to jest taka naprawdę bardzo mała z tej sieczki, a tak są piękne kawałki. 150 gramów, babka lancetowata, super smaczne i codzienna dieta. Bo można podawać ją codziennie, więc bardzo ładne.
Kolejnym ziółkiem, którym zamówiłam, jest to jeżówka, również piękne kawałki, bardzo duże. I tutaj też prawie w ogóle nie jest pognieciona. Zdrowie i relaks, 120 gramów. Bardzo ładna. Piękne kawałeczki. O, zobaczcie, jakie ładne. Super. Bo dawno moje świnki nie miały jej, więc pomyślałam, że im zamówię. I chyba ostatnią rzeczą, nie, przedostatnią rzeczą, którą zamówiłam dla świnek, jest to poidełko, ale piękny kolor. To jest ten nowy kolor z Trixie, który właśnie Trixie wprowadziło, bo wprowadziło kilka nowych kolorów. I naprawdę jest przepiękne. No ja mam chłopaków, ale myślę, że to nic. Ten taki różowy, on jest taki bardziej łososiowy, jest przepiękny. I to poidełko ma 500 ml, bo właśnie, <laughs> zobaczcie, mały pysiu przyszedł. Ponieważ ma 500 ml, bo już po prostu nam się moje poidełko trochę no po prostu zużyło i chciałam kupić nowe, bo jednak woda to woda i to jest ważna rzecz. Dobra, dalej są już chyba tylko rzeczy tak dla Leonka, ale jest jeszcze jedna rzecz dla świnek, ale to Wam myślę, że pokażę na samym końcu. I tak, na początku mamy tutaj przysmaki z Brita, z tej serii Functional Snacks. One są z algami morskimi i z szynką dla szczeniaków. Bardzo są fajne. To już chyba jest nasza trzecia paczka i naprawdę są świetne, idealne do treningów i bardzo fajnie się sprawują. Nie będę Wam tutaj pokazywać składów, bo paczka jest duża i nie chcę tutaj zbytnio przeciągać, ale możecie sobie sprawdzić na stronie Kiwi Zoo albo na innej stronie po prostu. Kolejnymi przysmakami są przysmaki z Let's Bite z kaczką. Są to pałeczki wieprzowe, tak mi się wydaje, skóra wieprzowa, owinięta właśnie kaczką. Okay. Kolejnymi przysmakami są to takie w formie sandwiczy z kurczakiem i z rybą. Takie są i właśnie to są w takiej formie właśnie, w formie takich sandwichów, więc bardzo fajne, 80 gramów. Te właśnie przysmaki z Let's Bite to są nowość u mnie, więc też myślę, że przetestuję. Dalej kolejny Functional Snack z Brita. Ogólnie to właśnie widziałam na Instagramie, że bardzo dużo osób je poleca i pomyślałam, że przetestuję różne smaki i zobaczymy, które najbardziej posmakują Leonkowi. To są z kokosem i krewetkami na sierść.
O. Bardzo fajne i tych jest 150 gramów. Kolejne funkcjonalne, tym razem z jakąś rybą i nie wiem z czym, zaraz doczytam. 150 gramów. I one są w formie takich, nie wiem, czy to są za kształty, ale takie fajne właśnie, idealne do treningów. Kolejne przysmaki Functional Snacks. One są akurat light i są z królikiem i papają. W formie takich jakby hantelków. Też 150 gramów. Bardzo ładne w ogóle opakowanie, taki ładny kolor. I chyba już ostatnie przysmaki to są przysmaki z Wolf i są to kosteczki z kurczakiem. Takie malutkie, idealne do treningów, bardzo, bardzo fajne. Takie o, widzicie, malutkie kawałeczki kurczaka, kosteczki są naprawdę malusie. Zobaczcie, taka jest jedna ta kosteczka. Więc myślę, że będą bardzo fajne do treningów, idealne. Na pewno będziemy je często używać, bo myślę, że naprawdę zasmakują Leonkowi, bo on ogólnie lubi kurczaka. Dla piesków małych i średnich z Wolfa. To też pierwszy raz Leonek będzie miał, więc jeśli chcecie jakiś test jakichś tych przysmaków, to możecie mi napisać. Ok. Kolejną rzeczą są dwa paszteciki z Animondy Junior. Jedna jest z wołowiną i drobiem, a druga jest z drobiem i sercami indyczymi. Chyba jeden ten smak już Leonek miał, ale dokładnie nie pamiętam. Ale są one fajne na jakieś podróże, albo jak gdzieś jedziemy, to fajnie jest dać pieskowi, bo wystarczy po prostu dać taki pasztecik mu. Ok, no i dalej. Dalej mamy coś, co mi się bardzo podoba, jest to smycz. Ona ma 260 cm i jest w kolorze fuksja i jest to smycz regulowana gładka. Ona jest taka przypinana. Zaraz zobaczę. O, naprawdę jest fajna, gruba.
Więc myślę, że będzie po prostu idealna. Zobaczcie, taką ma grubość. Bardzo mi zależało na tym, aby ona była gruba. Jest naprawdę szeroka, bardzo, bardzo fajna. Ma również duże kółeczka. Niestety nie było koloru niebieskiego. Był tylko czarny, a ja czarnej smyczy zbytnio nie chciałam. Ale pomyślałam, że ten kolor jest nawet ładny i będzie pasował do szelek Leonka. Jeśli chodzi o firmę, to ta smycz jest z firmy Haba. Wyprodukowano w Polsce i tu jeszcze macie o niej jakieś jeszcze inne informacje. Naprawdę jest bardzo ładna i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać, ale myślę, że jest porządnie wykonana raczej, z tego co widzę. Ok, no i zostały takie rzeczy. I są tutaj puszki Doliny Noteci oraz jedna puszka Brit oraz żwirek Pinio. I właśnie to jest rzecz jeszcze dla świnek, którą Wam mówiłam. Jest to żwirek 10-litrowy z dodatkiem zapachu owoców cytrusowych. On bardzo ładnie pachnie i niweluje jakieś zapachy. I moim zdaniem to jest jeden z najlepszych żwirków właśnie dla świnek, bo bardzo fajnie wszystko wchłania. 10 litrów, właśnie cytrusowy. I ja to teraz wyjmę i pokażę Wam puszki. I pod żwirkiem był paragon oraz zniżka na kolejne zakupy, więc bardzo fajnie, na pewno wykorzystam, jak będę jeszcze zamawiać na Kiwi Zoo. Ogólnie to też zachęciła mnie do zamówienia na tej stronie to, że na Instagramie takie konto Bracia Merle właśnie miało kod chyba 10% zniżki na wszystkie rzeczy z Kiwi Zoo. No ja nie zamawiam jakichś mega drogich rzeczy, ale jednak zawsze tam jakieś grosiki się odpłaciły, więc bardzo fajnie. Więc też dlatego tutaj zamówiłam, a podobno jest tutaj dosyć tanio, jak na inne sklepy, więc zamówiłam właśnie na tej stronie. Ale fajnie, że dałem taki właśnie kod. Mamy na 5 zł przy kolejnym zamówieniu. I ostatnimi rzeczami są to puszki. I tak, zamówiłam jedną puszkę Brita Pate Meat, chicken i no, czyli kurczak i po prostu indyk dla szczeniaczków. Ona jest bardzo fajna i ma mega dobry skład. Więc tak, i ona ma, już Wam mówię ile, Bo zbytnio tutaj... O, jest, 400 gramów. I teraz są tylko puszki do linoteci. Ja nie wiem, ile ich jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tak, zamówiłam 19 puszek do linoteci. No i tą jedną, czyli 20 puszek razem. Jeśli chodzi o smaki, to mam tutaj smak żołądki z kurczaka. I ich tych żołądków z kurczaka mam tutaj, tutaj. Nie wiem, ile ich zamówiłam dokładnie. Chyba 3 żołądki z kurczaka, z tego co widzę. Żołądki kurczaka, tak. 3 puszeczki żołądków kurczaka. Jeśli chodzi o królika, wątróbka z królika, to królika pamiętam, zamówiłam więcej. I zamówiłam 6 królika. Serca indycze, nie, serca wołowe. Zamówiłam 4 serca wołowe i serce z indyka, bardzo fajna. Ta różowa jest i ja ją zamówiłam 6 właśnie. 6 serduszek z indyka. I tak tutaj właśnie macie, wszystko jest junior. Jeśli chodzi o skład, to myślę, że dużo osób go zna. Jest naprawdę fajny. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, to oczywiście wpadajcie na stronę Kiwi Zoo albo gdzieś indziej, żeby sobie po prostu przeczytać. I tak wyglądają nasze całe zakupy. Myślę, że jest ich dosyć sporo. Dziękuję sklepowi Kiwi Zoo za szybką wysyłkę rzeczy i za ten fajny kodzik. Na pewno wykorzystam go przy kolejnych zamówieniach. No i fajnie też, że właśnie tak się złożyło, że miałam ten kod rabatowy, bo wiadomo, jakieś tam grosze zawsze zaoszczędziłam. I tak właśnie wyglądają wszystkie rzeczy, które zamówiłam. Jeśli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz napiszcie w komentarzu, czy kiedyś zamawialiście coś z Kiwi Zoo i co z tych rzeczy testowały Wasze zwierzaki albo już jadły i która rzecz najbardziej Wam się podoba. I oczywiście też możecie napisać, czy chcecie test tych przysmaków, czy tej smyczy z właśnie uczestnictwem Leonka. Więc do zobaczenia! Pa, pa!